Dobry wieczór Państwu! Dobry wieczór! Cóż za wspaniały, wakacyjny wieczór. No, no, no. Świetnie. Dawaj tutaj ciągnij. Dawaj go. Oho, ho, folikę z żabki. Żabka to jest takie stworzenie fajne. I razem, i razem. Mocno zapakowana pancerna paczka, tak żeby nie rozwaliła się w transporcie. Ale już teraz traktujemy ją odpowiednimi narzędziami kosmicznymi.
Ej, Bosiu!
Hmm. Książeczka. Książeczka, synku. Antologia opowiadań w hołdzie Lovecraftowi. Cienie spoza czasu. I mamy tutaj przeróżne osoby. Przeróżne osoby są tutaj, no. I teraz tak, zobaczymy, co też się tu dzieje.
A kata patrzyłem.
O, jak ładnie, pozdrowienia, prawda, na antenie. Świetnie. To ja również się przyłączam. I teraz mamy tak. Pan Lovecraft, autor fantasy i powieści grozy.
Andashi tamu?
Tak, mamy fantasy dąb podłogę. Składających się na mitologię Cthulhu, Cthulhu, Cthulhu.
Do you?
Dobrze! Naturalnie wypowiedziało dziecko. Powiedz jeszcze raz.
Do you?
Idealnie. I mamy tutaj. Jezu, już nie mogę się doczekać. O, gry są jakieś gry. Szybko włączam O L X-a. Znak starszych bogów. Dobra, mam. Posiadłość szaleństwa. Niestety nie mam, ale mieszkam. Horror w Arkham mam. Audiobooki.
Coś na progu też mamy kilka. Mm, kilka magazynów. Ale będziemy musieli sobie to nadrobić.
Musi.
No i słuchajcie, mamy tak, bo gdybyście nie wiedzieli. Takie mamy tytuły.
Tata.
Nawet jest Gruba Ryba, Pierwiastek Zła.
Tata. Tata.
Zobaczymy, ile to ma.
Ja cię oto.
To zaraz zdejmę. W labiryncie Cthulhu, Cthulhu. Świetnie. Fantastycznie. Noty o autorach. Jest to trzysta czterdzieści sześć stron czytania.
Już tata.
O!
Ja cię.
O, też chcesz zobaczyć? Pierwsze, co się robi, jak się otwiera tę książkę, to się wącha. Nie miałem jeszcze do tej pory swojego egzemplarza. Rzecz ta jest wydana, proszę Państwa, już dla przypomnienia w roku, e, w roku dwa tysiące dwunastym. Także ma już troszeczkę lat. Ale cieszę się, że, że mam.
Ja cię to.
Cieszymy się? Będziesz czytać? Dobrze, ale najpierw idziemy czytać o wozie strażackim, koparce i kombajnie, tak?
Ja moje gącieczki.
Mhm.
Tak.